Pracuję w Amazon od trzech lat. Jestem pracownikiem działu P I K. Zbieram zamówienia dla naszych klientów. Program Znalazłem Swoje Miejsce. Jest to konkurs organizowany w Amazon i przeznaczony do wszystkich pracowników. Każdy może napisać, dlaczego Amazon to jego miejsce, uzasadnić to krótko i czekać na wygraną. Wygraną jest wycieczka do głównej siedziby Amazon w Seattle. Także myślę, że warto, naprawdę warto. Amazon to moje miejsce, dlatego że mm, czuję się tutaj naprawdę bardzo dobrze. Widzę tutaj e, ścieżki rozwoju, widzę tutaj innowacje, e, ludzi, którzy są uśmiechnięci, e, kadrę menedżerską, do której można się w każdej chwili zwrócić. Podczas wyjazdu do Seattle zwiedzaliśmy biurowce Amazona, spotkaliśmy się z kadrą zarządzającą. Były także inne atrakcje, zwiedzaliśmy Muzeum Lotnictwa, przepiękne widoki z wieży Needle Space. Z tego, co najbardziej zapamiętałam z wyjazdu z Seattle, to zwiedzanie sfer w budynku Amazona. Jest tam naprawdę tysiące różnych gatunków roślin, niesamowite świeże powietrze, takie jak po burzy i tak naprawdę brakuje tylko tęczy, żeby to wszystko ładnie zamknąć.